Siema, z tej strony Barxxx. Drugi dzień w kalendarzu adwentowego oraz nowa premka, czyli nowy pojazd, który może się w skrzynkach pojawić. Ich jest już naprawdę sporo. Löwe, no to cóż. Kosztuje w zestawie za 150 zł lub bezpośrednio w grze za 9775 zł. Löwe, powiedzmy sobie, średni, to jest średni czołg, w sensie średnie ma statystyki jak na HTK. No taki ani nie jest za mocny, ani za słaby. W statystykach w sumie jest koło S. Tu się znajduje. Nie jest może najgorszy, nie jest też wybitny, nie? Penetracja na goldzie czy na zwykłym jest bardzo fajna. Celność jest w porządku. No niestety, ale czas celowania, rozrzut przy celowaniu oraz damage i DPM. No niestety wiele, niestety, ale to nie. To jest trochę za słabe. Pancerz potrafi podbijać. Nawet ten, co niekoniecznie powinien cokolwiek odbić. Ta wieża dosłownie Löwa jest magiczna. Czasami nawet dychy się nie mogą wstrzelić, a czasami to nawet siódemki mogą się wstrzelić, jak chcą. Zresztą widzicie, jak wygląda ten pancerz wieży. Ma wady, natomiast to jest taki średni pojazd. Myślę, że najłatwiejszy do nauczenia. Jako pierwsza premka się fajnie sprawdzi, bo jest od dłuższego czasu i da się nią zarobić jeszcze. No teraz przejdźmy do nowego TDK. Ciekawe, czy on może się pojawi w skrzynkach. No i zobaczmy. Średnie uszkodzenia strzał 250, 250, 420. Penetracja 250, 330. I 100 na odłamku burzącym, więc to jest ciekawa penetracja. Ale obrażenia są słabe. Czas przeładowania 7,5. Czyli spamerskie takie działko. No ale na ósemkach czas celowania 1,9, rozrzut 0,41. Ktoś się tu pomylił? Że to nie ma jakichś niesamowitych uszkodzeń, chociaż penetrację ma ciekawą. Ograniczenie czyli deplecja minus 6 plus 20, 60, 66 amunicji przy takim? Cóż.
No, w sumie nie, ciężko się wystrzelać z takiej amunicji, chociaż przy takim DPM-ie. Ale też trzeba, pewnie statystyki się jeszcze kilka razy zmienią, więc maksymalna prędkość 55. Za mobilny też myślę, a w sumie moc na tonę. A, to jest najważniejsza wartość, czyli spokojnie będzie ciągle jechał 55, czyli turbinę będzie warto na nim założyć. Prędkość obrotu spoko, prędkość obrotu działa, no to już 32, czyli szybciej będzie się obracał kadłubem niż wieżą. Pancerz papierowy 65, 40, wieża taka sama. Zasięg widzenia oraz zasięg sygnału. No widzenia, no takie jak na razie statystyki, Tylko DPM musiałbym porównać do czegoś. Ale mi się wydaje, że w sumie no, DPM ok, ale celność 0,41 to jest żart. Jak na takie działo. Sami ocencie. To było na tyle. Trzymajcie się, cześć.